Siema z Bielsko-Białej. Jak ja was mogę kochać za taki piękny zachód słońca. No, w zasadzie to nie tylko za to. Ale i za to, że zostawiliście tutaj taki znak, objazd do ulicy Kwiatkowskiego, więc co ja zrobię, jak już jestem u was? Oczywiście, że z tego znaku skorzystam. I rup. Gdzie by to moje piwko? Hop siup. No. Coś dzisiaj idzie ciężko. O! Wreszcie poszło. No to co? Pod galerią czy centrum handlowym. No to hop, siup. Wasze zdrówko. A piwko niezłe, niezłe. Dobra. Pozdrowionka z Bielsko-Białej.